Katana w naszych rękach. Idź sobie, demonie! A, zostaw mnie! Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pójdziemy sobie po katanę, następnie skoczymy sobie też po złotą zbroję i na sam koniec się do piekła i skończymy przygodę z wyspą. Lecimy już sobie lotnią do naszego kolejnego miejsca. Dzisiaj będziemy zwiedzać bunkier z kataną i nie tylko. No, kawałek drogi nam został. Nie wiem, czy dolecimy na jednym razie, ale zawsze trochę szybciej będzie, jak będziemy sobie latać. Jesteśmy chyba niedaleko, musimy dotrzeć do takiego jeziora. No aktualnie to ja widzę tylko drzewa i na mapie też żadnej wody nie widzę, a więc nie wróży to dobrze, ale no kawałek przelecieliśmy. Staram się tam dotrzeć jak najszybciej. Znalazłem po drodze tutaj jakieś małe obozowisko. Jest tu trochę kamieni, trochę więcej kamieni. Wygląda, jakby dało się gdzieś kopać, ale nie widzę nic takiego. O, no mamy skrzyneczki, to dodatkowe jedzonko na drogę. O, i mamy <laughs> drukarkę, znaczy yy, wkład do drukarki, tylko że mam pełny, a więc nic to nam nie da. Odnalazłem Virginię, zobaczcie to. Mam nawet naszego gnata. Uuu, jak się wypina do nas. Virginia, może postanowisz mnie lubić z powrotem i oddasz mi pistolet, albo chociaż będziesz strzelać z niego do wrogów. No widzicie, biega z gnatem. Jesteś tu? Pobiegła dalej. Dobra. Ale to dobry znak, że w ogóle ona żyje, istnieje. Myślałem, że ją straciliśmy na dobre. Dotarłem już do jaskini. Na razie tutaj ślepe zaułki same. Wow, co moja postać tak dziwnie się ruszała? Dobra, wchodzimy. Tu jest jakiś bunkier. Nie w tą stronę. Nietoperze latają. Zobaczmy, czy jest coś na górze. Na górze to było na tyle. Zobaczmy, co czeka na nas na dole. Co mi się tak ręce trzęsą, widzicie to? Kurde, moja postać to się boi chyba nieźle. <laughs> Wystrachana. Oj, zwłoki na start. Dobra. Może być, może być. Na razie nic takiego przerażającego. Tutaj koniec, ślepy zaułek. Tu mamy prowiant na drogę. Widzę, że tutaj płateczki są i leki, to płateczki możemy zjeść, żebyśmy mieli pełne wszystko. No nie wiem, co tutaj nas czeka za tymi drzwiami. Udajmy się w nieznane.
Co to? Ole gigant. Uuu. A, zabiła dzieci. Pięknie. A! Kto to jest? Uuu. Get down, son. Uuu, dostał. Ojej, oj. O, to znowu ten w srebrnej kurtce. Co on robi? O kurde. No to chyba nas zjedli. O, budzimy się. Mamy toporek. Widzę, że wszystko tutaj pozabijane. Łącznie z tym wielkim glutem. Dzieci też martwe. Okej. Weźmy sobie naszą strzelbę i zobaczmy, co czeka nas w tym miejscu. Na razie spokojnie. Słyszę już pierwszych przeciwników, ale na razie nikogo nie widać. Zobaczmy, co jest w tym pokoju. U, mamy mutanta pierwszego. Dobrze, że jeszcze mam trochę amunicji. Dobra, parę hitów przyjął. Tankowate są, powiem szczerze, te wrogie. Ci wrogowie. Ale dajemy radę. Mamy pierwszy armor do zapasu, mamy jakąś walizeczkę, zawsze jakiś... Uuu, więcej amunicji, to się zawsze przyda. Dobra, mamy batonika, uuu, mamy kolejną kartkę. Safe in cube. Further studies show that our hypothesis may be correct and that the subject in question are safe inside the cube. No to nas informuje, że jesteśmy bezpieczni w kostce, tak. Kostce. Uuu, pistolet. Mamy drugi pistolet. Kurde, nie przeczytałem tej kartki. Aj, aj, aj. To by było na tyle chyba tutaj. No, ale mamy pistolet z powrotem, tak jest. Czyli Virginia ma swój, my mamy swój. Świetnie. To mi się podoba. Chodźmy dalej. Dalej mamy nic. O, tu jeszcze coś jest. O, kolejny e-mail. Hmm, czemu to wygląda jak Illuminati? Nie ma tu żadnych informacji za bardzo. Dobra, wyciągamy gnata. Pyk, pyk. Oj. A! Ile was? Dobra. Jeden leży. Jeszcze jeden. Ojej.
Dawaj, dawaj. Bum, bum. Dobra. Ile was tu? Kurde. Ale afera. O nie, nie mam amunicji. Ała. Dobra. Przejdźmy. Dobra, ten chyba leży. Ała, jeszcze jeden mnie trafił. Przeładuj to. O nie, zablokowałem się. Nie, nie mamy amunicji, trzeba zmienić. Dobra, jest. A! Ten dostał. Wychodzi. O! Ała! Dobrze, zostało tylko dziecko. Uuu, tak jest. Ale rzeź. Zbierałem sobie tu pancerze i widzę, że jeszcze jeden ziutek został. Uuu, ale z nim to będzie łatwiutko. Patrzcie to! Pięknie, dwa strzały i poskładany. Tego zebraliśmy, tego też. Dobra, jeszcze mamy tutaj dwóch. Szybka akcja po zbierani. Widziałem tu jeszcze dzieciaka. Gdzieś. A, chyba... A nie, jest tutaj. Ej, no dzieciaku. O, dobrze. Mamy go z głowy. Mamy kolejny e-mail. Good news. Uuu, znaleźli im te i kije golfowe i piłki golfowe. Wow. Ej, mamy jakiś klucz. Ciekawe, czy gdzieś jest, są te literki. Bo ja bym sobie odczytał, co tu jest. Uuu, mamy kij golfowy, tak jest. Tkaninka. Szkoda, że tego stroju robotnika nie da się zebrać. Mamy drukarkę kolejną. Nic nowego do drukowania. Uuu, piłeczki golfowe, tak jest. Będziemy mogli sobie zagrać w golfa. Pięknie. Wypijmy sobie tego jednego energetyka. Energetyków to jest naprawdę dużo. To można cały czas na fullu latać. Picia i zmęczenia. Super. Świetnie. I to by było na tyle. Idziemy do kolejnego pomieszczenia. Na razie większość przeciwników była prosta. Na górę drzwi zamknięte. Trzeba iść na dół zobaczyć. Mm. <gasps> Co to? O, się z nim... Tego się przestraszyłem akurat. Tak mi nagle wybiegł. Ja nie mogę. Okej, jesteśmy już na drugim poziomie. Mamy kolejne dzieci. Idziemy od razu do pokoju sprawdzić wszystko po kolei. Dobrze, jest czysto tutaj. Mm. Czaszka. Raw ryba. U, rybę znaleźliśmy. Więcej amunicji do shotguna. I tutaj chyba tyle. Mi się wydaje. Nic tu nie możemy więcej zebrać. Nic mi się nie świeci. Mamy dzieciaczki jeszcze. Dobrze. Pokonane. Chodźmy dalej. Tutaj drzwi zamknięte.
Tutaj też spokojnie. Tam są otwarte drzwi, tutaj też. Zobaczymy, czy coś w tych pokojach na nas czeka. U, czeka na nas freeze. Oh yeah, tak jest. Mamy katany. Tutaj jeszcze są jakieś puszeczki. U, kolejny wykres. Market Observation, Start of Bidding War. Jakieś mm, gra, te wykresy Pawton Corp. Ciekawie. Szkoda, że to nie nasze pieniądze. Ale pięknie. Katana w naszych rękach. Oh yeah. Dobra, teraz można się pobić. Będziemy bić się kataną only do końca. No chyba, że będzie mega ciężko, to wyjmiemy gnaty. Ale wydaje mi się, że katana powinna sobie jak najbardziej tutaj radzić. Tutaj czysto, o dziwo. Możemy zniszczyć komputerek, bo wszystkie te płytki nam poszły na pancerz, którego już nie mamy. W trakcie budowania domku tyle razy mnie atakowały kanibale, że nawet nie jestem tego zliczyć na palcach trzech osób. <gasps> Złota zbroja, tak jest. Idziemy sobie dalej. Mijamy tą zieloną piłeczkę. Zobaczymy, czy katana jest na tyle silna, żeby nas tutaj przesunąć dalej. Tutaj pusto. Dobra, schodzimy w dół. Dobra, że mam tym razem latarkę wyciągniętą, może mnie nie zaskoczy tak bardzo ziomek. Kamienie, zawalone wszystko. Chodźmy niżej. Są dzieciaczki. Uje, katana. No, tym to ja mogę się bić. Chodźmy zobaczyć, co jest tutaj. Tutaj pusto. Uuu, długi korytarz i drzwi na końcu. Takie rzeczy nigdy nie kończą się dobrze. Mamy jeszcze tutaj dziwną salę. I co my tu mamy? Mamy Deep Sleep. Jakiś... A, książeczkę. I tutaj mamy złotą maskę. Tak jest. No, schowaj. Chcę podnieść złotą maskę. Mamy to. Jest i ona. Możemy ją sobie przyłożyć do twarzy i teraz niektóre kanibale nie powinny nas atakować. U, ten... Ale ładny ten boombox, on jest taki czerwony. Szkoda, że nie da się ich brać. U, ale płytka wyleciała. W ogóle ciekawy bug. Walnąłem to, a muzyka dalej gra. Mimo że jest rozwalone, widzicie? Ale śmieszny. Dobra, tutaj czysto. I tutaj chyba też nic więcej nie ma. Tylko jakieś zwłoki. Dobra, no to idziemy do drzwi. Zobaczymy, co czeka nas za tymi drzwiami. Uj. Jest jaskinia. Czyżby to było wyjście? Może nie. Weźmy lepiej katanę, żeby być przygotowanym na ewentualną walkę. Pod szósteczkę. Chodźmy dalej. Na razie pusto.
No i chyba, chyba to by było na tyle, bo tak idziemy do góry i żadnych przeciwników nie widzę. Ta, to był koniec, jesteśmy już na dworze. Nic więcej na nas tu nie czekało. Ja się szybko prześpię, żeby było jasno, bo nic nie widać. Uuu, szybka akcja i po ziomeczku. <laughs> Spałem sobie, mnie obudził z rana. Dlatego nie jesteśmy wyspani do końca, ale plus jest taki, że, że jest już rano i mamy caluteńki dzień, żeby zrobić coś potężnego. Oj, tak, tak. Tutaj niedaleko, jak widzicie, tam jest zielony punkcik i ten zielony punkcik to zakończenie gierki. A więc udajmy się tam teraz i zobaczmy, jak wygląda koniec gry na aktualny moment. Zbliżamy się już tutaj do tego zielonego punkciku i znalazłem jeszcze jakiś mały obozik. Zobaczymy, czy jest tutaj coś ciekawego. U, mamy płytki, mamy jedzonko i nie ma żadnych stroi, patyki, tylko jest... Uuu, kasiura! Jest, jesteśmy bogaci. W sumie to ile my mamy kasy? Sprawdźmy. sześćset dolców! O Jezu, jak ja sam chyba muszę na taką bezludną wyspę polecieć. Tak jest, to mi się podoba. Idziemy dalej. Jesteśmy już przy ostatnim bunkrze w grze na tą chwilę dostępnym. I tutaj możemy właśnie zrobić sobie zakończenie gierki. Jesteśmy naprawdę blisko, gdzieś tutaj to powinno być. O, są i one. Są te piękne drzwi. Jeszcze mamy taśmę, uuu, ulala, to nawet lepsze. Dobra, wchodzimy do środka. Dawaj tą kartę. Uuu, ciemno, ciemno. Mm, weźmy może latarkę, bo nic nie widzę. Okej. Tam z-, zawalone, to musimy iść na dół. Tutaj nie da się iść. Możemy iść tylko w jedną stronę, czyli tutaj, po schodach w dół i w dół i w dół. Tam dalej jest woda, czyli pozostaje nam tylko to. O, walizeczki, świetnie. Tam chyba jest czysto póki co, więc możemy sobie pozbierać rzeczy. I to by było na tyle. Idziemy dalej. Tutaj też pozamykane wszystko. Żadnych przeciwników tu nie ma, o dziwo. Ale gra chyba próbuje nas przygotować na to, że zaraz będzie ich bardzo dużo. U, jaki króliczek słodziutki. Co i tyle? Tak o. Chodźmy dalej. U. No tutaj już jest trochę mniej przyjemnie.
Dużo krwi. No. Jest oczywiście długi korytarz z drzwiami. Oj, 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 ale tu była rzeź. Ale nie widzę żadnych potworów wciąż. Tutaj czysto. To możemy podnieść? Nie. Tutaj też nic nie ma do podniesienia. Tutaj mamy jakiś zakamarek, gdzie zaciągnęli kogoś i zabili. Ewidentnie. Kolejny wąski korytarzyk. Uuu, jak tu ładnie. Ale dalej nie ma żadnych potworów. Za to mamy książkę. Ocalony Eric LeBlanc. Chwila, czy to nie jest ojciec Timiego? To chyba jest ojciec Timiego. Uuu. Ciekawe nawiązanie tu do poprzedniej części. Normalnie kino mają. Leci z telewizji, patrzcie. No, akurat niezbyt <laughs> pomagające. Czemu tutaj też leci to? Oj, powieszony robot. Chciałem tutaj zobaczyć, że coś innego jest, ale widzę, że nie ma co się cieszyć. Ma więcej leków, alkoholu, nawet nie mamy miejsca na to. Shotguna też nie możemy wziąć, ale amunicję chętnie przyjmiemy. Uuu, jeszcze więcej kaski. Teraz to my w ogóle jesteśmy bogaci. Poproszę, poproszę. Dajcie mi te płytki. Okej. No i co? Jedyne przejście to albo tam, albo... Nie, no tutaj nie da się przejść, tylko tutaj możemy pójść. Zobaczmy, co tutaj mamy. Kolejny telewizor, ole ultra wide. Uuu, i kwiatki. Ładnie, ładnie. W końcu coś nowego. Crosses burn demons. Krzyże palą demony. Dobrze, że mamy krzyż. Bo coś czuję, że zaraz spotkamy się z demonami, skoro mamy tutaj podpowiedź o tym, że krzyże palą demony. Ja bym sobie ten krzyż wziął do ręki. O, pierwszy raz go w ogóle do ręki wzięliśmy. Chodźmy tutaj, bo to wydaje się jedyna droga dalej. Oj, ciemno. Co to jest? Możemy tu wejść? Tak jest. Ręka. Oj, oj, oj. Czy to wrota do piekieł? Weźmy sobie, połączmy baterię z latarką, bo już nie mamy światła. Przydałoby się, żebyśmy coś widzieli. Okej. Na spokojnie, na spokojnie. Powinniśmy dać radę.
Lawa? Oj. To nie jest przyjazne miejsce dla ludzi. Tutaj musimy iść na górę. Chyba... U... U! Co to jest? Idź ode mnie, szatanie! Dobra, idę dalej. Olać go. Goni mnie? O! A, ile was tu jest? Dobra, to jest tylko ten jeden na razie. Dobra, mamy staminę. Chodźmy dalej. Moje zejście w dół. Idziemy jeszcze głębiej do piekła. Tamten nas goni? Nie widzę go. Ja to bym się obawiał, co jest przed nami. To nie wyglądało za ciekawie, ten jeden ziutek. Dobra, musimy przeskoczyć. To jakieś kościotrupki. Nic nadzwyczajnego. W tej grze to codzienność, bym powiedział. Tutaj mamy wąskie przejście na kucaka. I kolejny pokój z naprawdę ogromną ilością lawy i widzę nie jednym demonem. Idź sobie, demonie! A! Zostaw mnie! Gdzie teraz? Oj, oj, oj. Gdzie my mamy iść? Demony wszędzie. O! Idź sobie! Ała! Dobra, tutaj jest przejście dalej. Chyba nas gonią. Okej, udało nam się ich ominąć. Nie ma na razie kolejnych. Biegniemy, biegniemy, nie ma co się zatrzymywać, tylko spowolnimy na chwilę, żeby stamina nam się odnowiła, żebyśmy <laughs> mogli uciekać w razie czego. O Jezu, ale wielki pokój. Kolejny. Musimy iść wyznaczoną ścieżką, żebyśmy się w lawie nie pospalali. Czyli tutaj. O, tu jest dalej. Kurczę. Normalnie idziemy. O, o ile tu tego biega. Aha! Pal się! Demonie głupi. Dobra, jeden z głowy na chwilę. Na razie więcej nie widzę. Ale słyszę za to, że jest ich tu naprawdę mnóstwo. Jest przejście dalej. Udało nam się ich uniknąć. Dobra, zwolnijmy na chwilę. Patrzmy do tyłu, czy nikt nas nie goni. Okej, chyba jest czysto. Idziemy dalej. To wygląda mi na dziwne miejsce. Dziwne, że tyle osób się tu powiesiło. Chyba tak bardzo bali się tych demonów. Chyba że te demony ich wieszają. Oj, oj, oj. Tak też może być. Ale dużo tego. Jo, nie mógł. Co tu się dzieje? <gasps> O, zostaw mnie, dzika bestio. Odejdź.
Odejdź stąd! O, wow! Łowco nogami tak robi. O, kolejny! Pal się! Idź stąd. Dobra, biegniemy. Zostawmy go tam z tyłu, może się nie przeciśnie. O, kolejny! O, mam dreszcze, ciarki mnie przechodzą, jak to widzę. Okropnie wyglądają te stworzenia. Chyba nas nie goni. Tutaj dalej jest spokojnie. Póki co. Kolejna lawa. O, ale długi tutaj bieg będzie. Na razie demonów nie widzę, aczkolwiek coś tam się rusza z przodu. Biegnijmy po prostu. Jak najszybciej chcę się stąd wydostać, bo mnie to miejsce od ciary przychodzi, no. Oj, coś tu biegło, widziałem. Jest za nami. Dobra, idziemy przed siebie. Ten, co robi jakieś piruety. O, biegnie, biegnie, tak. Jezuniu, ale to jest ogromne. Zaraz nam się stamina skończy i nie będzie za ciekawie. Ile tu jest po prostu lawy, jakie to jest ogromne miejsce. No, to, to, to ewidentnie wygląda na koniec gry. Kto by się spodziewał, że największa jaskinia będzie też ostatnią. Ale tu ma oczy ohydne. Ja. Ło, fuj. Ile tu tego jest? Palcie się. Tu kolejny. I tam jeszcze biegają. Zostawcie mnie. O, u, zostawcie mnie. Dosłownie mam dreszcze. Ale to jest straszne miejsce. Nie, nie, nie. Ja tu nie chcę przebywać. Chodźmy stąd. Czyżby, czyżby to był koniec? Było dużo tej rudy, której szukają, która jest dużo warta. Uuu, jeszcze więcej rudy. O, mam jakieś przejście. Chodźmy do środka. Patrzcie, człowiek. Pierwszy raz widzę tu kogoś oprócz Kelvina. No i Virginii. Ona jest mutantem. Uuu, Kelvin! Cześć, Kelvin. Co tam u ciebie? Oj, chłopak chyba nie jest zadowolony z tego, że tu się znajduje. Co się dzieje? Co tam? Wow.
Gdzie my jesteśmy? E? To była tylko wizja? U, to jest w ogóle ten artefakt, ta kostka. Oj, oj, oj. To nie wygląda zbyt przyjemnie. Kostka zamienia w mutanty. No i gościu w srebrnej kurtce już nam nie zagrozi. Tak jest. Uciekamy stąd. Udało się. Wsiadamy do helikoptera? Ja myślę, że nie. My należymy już do wyspy, a wyspa należy do nas. Zabierzmy ten plecak i kontynuujmy naszą przygodę w Sons of the Forest. Żegnajcie. Do zobaczenia kiedyś. Wzruszająca jest ta chwila. Chce mi się po- aż płakać, no. Odlecieli bez nas. Nie ma drugiej szansy. Ale udało się. Zrobiliśmy, co było w naszej mocy, aby uratować wszystkich ocalałych z tej wyspy. Teraz zostaliśmy tutaj z powrotem sami. A nie, przepraszam, nie sami. Z Kelvinem i Virginią. Bo Virginia nie odleciała, ponieważ postanowiliśmy uderzyć ją ścinając drzewo i uciekła od nas. Ale tak to już jest. Pamiętajcie, nie bijcie dziewczyny, raz ją uderzycie i już ucieknie. Dziękuję wszystkim za oglądanie, to był naprawdę niesamowity odcinek. Widzimy się w kolejnym, gdzie będziemy testować nowe rzeczy, budować nowe budowle i świetnie się bawić jak zawsze. Trzymajcie się i do usłyszenia.